Cześć, ja jestem Karol i najczęściej możecie kojarzyć mnie zza kamery.
Karol! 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 Karol!
Kanał Books Factory przejąłem jakieś półtorej roku temu i od tego momentu możecie oglądać tutaj tworzone przeze mnie materiały wideo. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam o tym, jak wyglądał proces przejmowania kanału oraz udoskonalenia go, wdrożenia nowych rozwiązań na kanał oraz serii, które teraz widzicie. Ja zanim odpowiadałem za ten kanał, tworzyłem różne treści, tworzyłem własne vlogi, tworzyłem kilka dokumentów oraz kilka mniej publicznych krótkometraży, między innymi jeden dziwny horror. Miałem więc zaplecze filmowo-fotograficzne, wiedziałem, jak robić rzeczy, ale jak to wszystko przełożyć na kanał drukarni cyfrowej? To było wyzwanie, z którym musiałem się zmierzyć. I długo myślałem, co mogę z tym zrobić. Rozmawialiśmy więc o różnych pomysłach, które mogły pojawić się jako film na kanale. Między innymi był pomysł na to, aby zrobić horror, gdzie książka zostaje zaatakowana nożem i to stąd biorą się dziury w okładkach. Ostatecznie stało się to naszym halloweenowym zdjęciem na social media. Pierwszym filmem na kanale, za który ja byłem odpowiedzialny, był film Dlaczego warto pracować z nami. Był to film, który miał po prostu w ciepłych barwach pokazać firmę oraz to, co oferujemy pracownikom, jak się u nas pracuje. Był to dla mnie całkiem ciekawy, ale też komfortowy film na początek, ponieważ był to trochę reportaż, a trochę dokument. Postawiliśmy tutaj na nagrywanie pracowników w czasie ich codziennych obowiązków, żeby pokazać różne stanowiska pracy, ale również pojawiła się tam część ta dokumentalna z wywiadem, gdzie wzięli udział pracownicy działu handlowego. Pokazaliśmy w tym filmie zarówno trochę technologii, aby pokazać, że firma jest dosyć zautomatyzowana, ale też trochę ludzi, aby wywołać takie ciepłe emocje. No i fajnie, super kolorowo, tylko to jest dopiero pierwszy film, a na kanale treści miały zacząć się pojawiać regularnie i co najważniejsze, miały być one ważne dla naszych klientów, miały być one pomocne w jakiś sposób. I pojawiła się informacja z działu handlowego, że w sumie to oni często oferują nasze sample booki, czyli nasze pokazowe projekty książek, i koledzy z działu handlowego muszą wielokrotnie tłumaczyć naszym klientom, czym te sample booki w ogóle są, zanim je wyślą, co jest uporczywe. Powstał więc pomysł, aby stworzyć materiał wideo, który miałby prezentować te sample booki w taki sposób, aby odciążyć troszeczkę dział handlowy.
The appearance of a book provokes emotions. It influences the decision to choose a particular title from thousands of others.
Pokazały się również dwa filmy pokazujące cały proces produkcji od A do Z. Jest on bardziej skupiony na mechanice, na tym, jak wyglądają u nas maszyny, ponieważ może być to ciekawe dla widza. Ale również pokazał się film na temat uszlachetnień, czyli jak powstają uszlachetnienia z udziałem Marcina, który no, ma taką formę też ala dokumentalną, czyli mamy tam część z wywiadem przeplataną przebitkami z produkcji. Fajną przebitką tutaj było też stworzenie serii Trzy największe błędy. To jest chyba najbardziej taki ambitny projekt teraz na naszym kanale, ponieważ w każdym odcinku mamy animację 2D. Tą animację tworzy dla nas Sylwester, który jest naszym podwykonawcą zewnętrznym. Jest to bardzo fajna seria, którą nagrywamy z Gabrielem, gdzie za każdym razem mamy dużo zabawy na planie, ale jest to też proces długi. Długa jest produkcja tutaj, ze względu na to, że sama animacja powstaje kilka tygodni. Z tego powodu odcinki serii pojawiają się rzadko. Natomiast myślę, że w tym momencie, w którym one wychodzą, to zawsze jesteśmy z nich dumni, one są takie dopieszczone.
Are you publishing books, writing, or both? Are you afraid of losing time and money due to mistakes? Avoid it.
Seria vlogów miała nie tylko pozwolić nam na zoptymalizowanie naszej pracy oraz skrócenia czasu produkcji odcinka, ale również wywołać pewną autentyczność, humor na naszym kanale. No i generalnie chcieliśmy wyjąć kija z dupy. W stosunku do naszych bardzo poprawnych i zachowawczych form, które wcześniej gościły na kanale, nasza seria vlogów miała być luźniejsza i widzimy, że w pewien sposób to zagryzło, ponieważ w branży B2B trudno o dobre wyświetlenia, jeśli chodzi ogólnie o nagrania, a te odcinki faktycznie dobrze poszły. Oczywiście nie było to też znowu takie proste, ponieważ zanim wypuściliśmy pierwszy odcinek serii z Danielem na drukarni, powstały przynajmniej dwa testowe odcinki i nie nadawały się one do emisji. Próbowaliśmy doszlifować formę w ten sposób, aby jednocześnie pogodzić ze sobą surową formę vloga z dawką merytorycznych informacji, tak aby ten vlog nadal niósł za sobą wartość dla odbiorcy.
No jakoś zejdę. Czekaj, czekaj. Ups.
Oprócz tego my też działamy na całą Europę, nie tylko na Polskę. W związku z czym przydałoby się, aby nasze filmy też były wielojęzyczne. Do tej pory my po prostu tworzyliśmy wszystkie treści po angielsku, ze względu na to, że założyliśmy, że jest to pewien standard europejski i w każdym kraju mniej więcej angielski się rozumie. Jednak zrozumieliśmy, że żeby lepiej dotrzeć do naszych zagranicznych klientów, powinniśmy tworzyć treści w ich ojczystych językach. W związku z tym postanowiliśmy, że musimy tutaj wdrożyć pozostałe wersje językowe. Oczywiście okazało się to dużo cięższym procesem niż mogłoby się wydawać, bo Tutaj nie możemy wysłać na przykład naszych tekstów bezpośrednio do tłumaczy zewnętrznych ze względu na to, że oni często mają problem ze slangiem branżowym, z poprawnym tłumaczeniem zwrotów typowych dla branży introligatorskiej. Na szczęście mamy wielojęzyczny dział handlowy składający się z native speakerów z różnych regionów, którzy nas tutaj wspomagają. Niestety oni też mają pewne ograniczenia w swoich zasobach, więc trudno jest tutaj nam ich aż tak obciążyć. Na tą chwilę zdecydowaliśmy się na to, że nasze treści pojawiają się w 4 głównych językach, jeśli chodzi o wszystkie krótsze formy, oraz w 2 językach, jeśli chodzi o serię vlogową, ze względu na to, że nagrywamy ją po polsku, a następnie podkładamy angielskiego lektora. W tym roku stanęliśmy przed wieloma wyzwaniami i cieszymy się, że kanał zaczął się rozwijać. Startowaliśmy z około 70 subskrypcji, teraz jesteśmy blisko pierwszego tysiąca. W branży B2B trudno jest o gromadzenie szerokiego grona odbiorców, więc tym bardziej nas to cieszy. Nie chcemy, aby ten kanał był tylko na pokaz, żeby był tylko ładną wizytówką z dużymi wyświetleniami, które można kupić w Indiach za 2 euro. Tylko faktycznie budujemy tutaj pewne grono odbiorców i ono powoli tutaj zaczyna się do nas przekonywać, co nas bardzo cieszy. Myślę, że w przyszłym roku będziemy wypuszczać również nowe treści. Nadal będziemy robić to w wielu językach i docierać do Was. Bardzo Wam dziękujemy za to, że nas oglądacie i to wszystko w nowym roku. Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia. Słuchajcie, jako jeszcze bonus do odcinka zapraszam Was na oprowadzenie po naszym zapleczu studyjnym. Słuchajcie, garderoba. Masz to w domu? Masz takie coś? Strefa niebezpieczeństwa. Statywy jeszcze i pokrowce po ostatnim wyjeździe nagraniowym. Tutaj odrobinę większe aparaty niż te, którymi teraz nagrywam. Lampy, softboxy i tak na koniec korzystamy z tej, bo jest na baterię, więc można ją wszędzie zabrać.